Sponsorem programu jest firma Brubeck, producent bielizny termoaktywnej Cooler.
Pirelli Polska, producent opony Metzeler. Rapid Motocykle, dystrybutor buty motocyklowe Sidi. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Taki okazja, żeby w Ducati uczestniczyć w takiej premiera niektóre modele.
Jedziemy na wschód, pokonamy legendarną drogę Route 62 i przejedziemy dolinę Little Karoo. Po 310 km powinniśmy dotrzeć na rodzinną farmę, gdzie zakończymy dzień.
Jeszcze się nie udało, jestem prawie w Turcji. Czuję taki dreszczyk emocji. <laughs> Wpuszczą mnie czy nie?
Motowizjonerów te materiały, które robimy na ten okres, nazwiemy zawsze solidarność do rodowitych Ukraińców, bo mimo tego, że my jesteśmy rozrywka, jesteśmy zawsze blisko do motocyklistów, które w tej chwili cierpią i akurat nie tylko motocyklistów. Piątek wieczorem taka okazja, żeby w Ducati uczestniczyć w takiej premiera niektóre modele. Chcemy się dowiedzieć przez dyrektor marketingu firma Liberty Motors, która jest dystrybutorem ten marka Ducati z Borgo Panigale, co jest grane. Mała dygresja, dla mnie Borgo Panigale i Bologna ogólnie biorąc jest takie miasto, na które spędziłem wspaniałe 5 lat z moim życiu na uniwerku, więc kocham Bologna, kocham Ducati i Borgo Panigale dla mnie jest synonim od cuore sportivo, serce sportowe. I powiem was jeszcze dodatkowo, że od tego momentu, na który nie mam Valentino Rossi, mój nowy idol jest Pecco Bagnaia, bo jest młody, jest fajny gość i będę kibicował na MotoGP Francesco Bagnaia z Ducati. Więc Ducati jest włoskie serce, włoska genialna, powiedzmy, Sportowność w silnika, ale wiemy doskonale, że ostatnio była uporządkowana firma przez własności od ogromna grupa niemiecka Audi. Czy te dwie elementy się połączą? Pewnie, że tak. Idziemy w środku zobaczyć naszą redakcję motowizjonerów, co są te rzeczy nowe do opowiadania. Motowizjonerów to są te kolory, które wspominają ten Rosso Corsa, ten atmosfera sportowa. Miasto Bolonia dla mnie jest nieobce i dzisiaj motowizjonerów tłumaczymy, że w Polsce właśnie ten marka prestiżowa Ducati jest dystrybuowana przez Liberty Motors. Przy sobie mamy Christian Kaleta,
Krystian Kaleta z Ducati Polska.
który jest ten brand manager, he is the man, jak się mówi. Podsumujemy dzisiejszy piątek wieczór, bo już wiemy doskonale, że te mody się zmieniają, te pandemie powodują, że te targi stawiają się trochę mniej efektowne. A dzisiaj mamy sukces, bo Ducati ma jedną fantastyczną sieć od social media na świecie, ale też ludzie przychodzą, żeby dotykać, żeby właśnie mieć doświadczenia bezpośrednie z te nowiny, które Ducati proponuje. Jakie są te nowiny? Christian, do ciebie słowo.
Tak jak powiedziałeś, wychodzimy naprzeciw naszym klientom w związku z właśnie pandemią, z brakiem targów motocyklowych. Puszczamy po naszych salonach w Polsce wszystkie motocykle na dany rok. Robimy to drugi rok z rzędu, gdzie po prostu klienci mogą przyjść do salonu, tak jak powiedziałeś, dotknąć tych motocykli, przysiąść się.
Powiedz mi, Christian, bo my znajdujemy się na ten region, który bardziej nasi pasjonatów lubią, to znaczy region enduro. Jakie są te nowiny i co właśnie tu brakuje, jeżeli możesz jeszcze zdradzić trochę tajemnicy? Multistrada już jest taki synonim od enduro wysokiej jakości, niezawodny, już używana też przez dużo bikersów, którzy robią dookoła świat, ale mamy takie nowości, na przykład jak ja ci mówię Pikes Peak, to co dodajesz do tego?
Multistrada V4 Pikes Peak. To jest Motocykl, który najbardziej bym porównał do sportowego SUV-a, czyli po prostu otrzymujemy motocykl, który jest bardzo komfortowy, nadaje się w dłuższe trasy, ale jednocześnie możemy pokazać nim na torze naprawdę wiele.
Powiedz mi w takim razie ten nazwa, który sam go wspominać, czuję sportowa podniecenie, jak mówi Desert X. Fantastyczne robiliście prezentacja medialna z tymi riderów z białym ubrania. Jestem ciekawy, czy oni są znane. I mam dwa pytania. Czy są informacje o jakiś najbliższym terminu występ Ducati, może, nie wiem, może w Dakarze?
Nie ma na razie oficjalnych informacji, natomiast jest to motocykl, który rzeczywiście wpisuje się idealnie w ten dakarowy klimat. W kwietniu zrobimy kolejną rundę Red Tour, czyli tak jak powiedziałem, puszczanie tych motocykli po salonach. Tak samo zrobimy z Desert X-em w kwietniu. Także w salonach Ducati będzie można obejrzeć najnowszy Ducati Desert X.
Krystian, gdzie można śledzić ten ostatni news odnośnie Ducati Polska?
Zapraszam do obserwowania social mediów Ducati Polska na Facebooku, na Instagramie, a także strony ducatipolska.pl. Tam są wszystkie informacje odnośnie, gdzie motocykle aktualnie są, czyli cały harmonogram The Red Tour.
Dla miłośników MotoGP możemy co zdradzić, bo prezentowaliście taki potwory, które aż się boję <laughs> właśnie wspominać, typu Borgo Panigale i tak dalej. Są nowości też w sektor tak nazwany ścigacz.
Tak, jak najbardziej Panigale V4, które stoi tam, na pewno widziałeś i zachwyciłeś się ich designem. O osiągach opowiedział Andrzej, który jeździł tymi motocyklami na torze w Hiszpanii. Oprócz tego Panigale V2 dedykowane w hołdzie Troyowi Baylissowi, bardzo dużej gwieździe, jeśli chodzi o sport motorowy Ducati. Także to są nasze nowości na 2022 rok. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić je na drodze lub na torze najlepiej.
I my dołączymy z tego entuzjazmu totalny pochodzący z Borgo Panigale, motowizjonerów. Za niedługo Desert X będziemy ją testował. Na pewno nie na asfalcie, bo szkoda by było, taki fajny potwór i będziemy jeździli na jakikolwiek obwodnica, tam gdzie jest piasek, tam gdzie są kaminy, bo my kochamy po prostu Ducati z Borgo Panigale. Dziękuję, Krystian. Alla prossima.
Sponsorem programu jest firma Brubeck, producent bielizny termoaktywnej Cooler.
Pirelli Polska, producent opony Metzeler. Rapid Motocykle, dystrybutor buty motocyklowe Sidi. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Jesteśmy w okolicach miejscowości Robertson, to jest na wschód od Kapsztadu. Jak widzicie, wyszło piękne słonko, zrobiło się ciepło, przyjemnie. Tradycyjnie po śniadanku spotkaliśmy się na parkingu, aby tu omówić nad mapą trasę, jaką mamy do pokonania. Jedziemy na wschód, pokonamy legendarną drogę Route 62 i przejedziemy dolinę Little Karoo. Po 310 km powinniśmy dotrzeć na rodzinną farmę, gdzie zakończymy dzień.
Nguo yangu wasenesi mwakire mtsuzeha sanane ndafinira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtsuzeha sanane ndafinira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtsuzeha sanane ndafinira chechemekwe. Abageri. Nguo yangu wasenesi. Nguo yangu wasenesi. Nguo yangu wasenesi mwakire mtsuzeha sanane ndafinira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtsuzeha sanane ndafinira chechemekwe.
Dojechaliśmy do kolejnego miejsca noclegu. Tu dzisiaj będziemy spali. Idziemy do recepcji na powitalnego drinka.
Welcome to my class. Welcome, welcome,
Welcome, thank you very much.
Już mi się ta lodówka naprzeciwko podoba. Lodówka jest okej.
Jesteśmy w takim obiekcie, który się nazywa Mooiplaas Guest House w okolicy Oudtshoorn. To już jest wschodnia część rejonu przylądkowego zachodniego. Troszeczkę oddaliliśmy się od wybrzeża, zrobiło się cieplej, dzisiaj było 33 stopnie. Także było przyjemnie, fajne zakręty, fajne drogi. Dotarliśmy do takiego ładnego miejsca, sami zobaczcie. Oprócz noclegów jest tu jeszcze spa, bar, restauracja. Za chwilę będziemy mieli kolację.
Także oprócz motocykli mamy też fajne miejsca, gdzie odpoczywamy po trudach dnia. Jutro śpimy w tym samym miejscu. Póki co odpoczywamy, przygotowujemy się do kolacji. Resztę pokażemy Wam pewnie już jutro. Polecamy. Do zobaczenia.
Uhu! To będzie się działo. Puszczą mnie czy nie puszczą? Ha! Bye! Uuu, la la. Hello! O, Turcja! Hello! Ja znaczy, miałam nie przeklinać, cholera. O, krowy! O matko! Udało się! Nie, jeszcze się nie udało, dobra, jeszcze nie. Jeszcze się nie udało, jestem prawie w Turcji. Ty ja... Czuję taki dreszczyk emocji. <laughs> Wpuszczą mnie czy nie? Hello. Okay, can I go first? Wow. Nieźle. Czy ja się właśnie wepchnęłam w to wszystko? Hello. And what next? Co to jest? Hello.
Bu ne? PCR test.
Yes, of course.
Aşı Covid-19.
COVID passport.
Nerede?
Yeah, I have.
Tamam.
<laughs> Of course.
Bu ne? Kamera.
See, here and here, I'm doing reporting. I'm reporting about Turkey.
Ha, çekiyorsun.
Yeah, media.
Tamam.
Okay. Passport. Oh, I have a quicker one.
Tamam.
Oh, here.
Uy.
Telephone.
Tamam. Ne? Patricia.
Chodorowska Patrycja Anna.
Ha, Luciana.
Yes. And the last.
Tamam, orada gördüm, okey.
Okay.
Tabii. Nereye? Week?
Sorry, only English.
No, ha, tamam.
Okay.
İstanbul?
Yes.
Tamam, hadi bay bay.
Thank you, bye. <sighs> A i tam jest granica. Automobil, car, bus, truck. A co to jest X-Ray line? Here, cosmetics. Here, clothes. <laughs> Do you speak English?
No English.
Yes.
Yes, Turkish.
No, sorry. <laughs>
And Kurdish. Kurdish.
Huh?
Kurdish.
Turkish?
Yes, bak Turkish and Kurdish.
Okay, Polish.
Police.
Poland, from Poland.
Poland.
Polonia.
Polonya.
Aha.
Yes. Nereye gidiyorsun? İstanbul.
Yes. Documents, chargers, the camera.
Kamera.
Yes, here camera, there camera, and
Bu da kamera.
this is a small camera. Yeah.
Yes. Ya bu şey. Uçuyor.
Yes, but small one. It's a toy
Bir tane one.
one. It's a like toy, small toy.
Tamam. Bu.
GoPro, here. <laughs> I'm recording when I'm driving. Boom, boom.
Ha.
The view. Yes.
YouTuber.
Kind of, yes.
Tamam, bye.
Okay, thank you. Na razie idzie dobrze.
Hello. Okay. What? Passport? Everything? Yes.
And bike license.
Yeah. COVID or something?
No, no, no. Take off your helmet. Look at the camera.
Ooh. Smile. <laughs> Up. Up. Bye. To zabawne, że oni sobie palą tutaj w tym. O. Okay. Hello.
Hello.
Nice tattoo.
Thank you.
Bir tane
Trisha, 5 kilometer left side, there's a city.
Okay.
Okay. Maybe there must be the open market. Okay.
Okay. Oh, thank you for banana. <laughs> I love. <laughs> Thank you. Okay, that's it?
Yes.
Okay, I can go there. Okay, thanks. I need to stop here.
polis işleminizi yapın orada siz.
Bye. Ale przynajmniej dostałam banana. Znowu mnie dożywiają na... <laughs> Dosłownie, znowu mnie dożywiają przy granicy. Jest to dość zabawne. Czy ja wyglądam jak bezdomna? Tylko dlatego, że jeżdżę sama?
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.